Szanowni Państwo, Panowie Marszałkowie, parlamentarzyści, Pani Minister, drodzy goście, a przede wszystkim pracownicy Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce na czele z panią dyrektor Marią Samsel. Jest dla mnie wielkim zaszczytem uczestniczyć w tym pięknym jubileuszu, e, z-, dlatego że dla mnie Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce to miejsce, w którym uczyłem się historii regionu, miasta. Pamiętam, kiedy byłem tu po raz pierwszy jako uczeń szkoły podstawowej i miałem okazję zobaczyć wtedy makietę bitwy pod Ostrołęką, którą do dziś mam w pamięci. E, także wspominam naprawdę to miejsce jako miejsce wyjątkowe, gdzie uczyłem się historii, a dzisiaj nie mamy tej makiety, mamy przepiękne mauzoleum, które ogromem wysiłku, także finansowego, o którym tu była mowa, powstało.